Mamy świetne narzędzie do monitorowania, żeby wizyt nie było dużo, żebyśmy mogli też obserwować przebieg leczenia, żeby było wirtualnych wizyt więcej, czy mówię wirtualnych, bo narzędzie, które możemy zastosować, to jest Dental Monitoring i Scanbox. Za pomocą Scanboxu i smartfonu z aplikacją możemy monitorować przebieg leczenia na bieżąco. Pacjent co tydzień wykonuje skan zębów w domu, czy bez wychodzenia z domu można to zrobić, czy w podróży, czy gdziekolwiek pacjent jest, zabierając ze sobą małe pudełeczko ze scanboxem, łącząc się ze smartfonem, może wykonać skan własnych zębów. I wtedy my widzimy, jak zęby wyglądają. Możemy sprawdzić, czy wszystko idzie zgodnie z planem, czy jest dobry stan higieny, czy u pacjentów dorosłych nie ma jakiejś recesji, czy cokolwiek by się nie działo, będziemy w stanie sprawdzić, zobaczyć i ewentualnie poinstruować pacjenta, co w takim przypadku zrobić. Dzięki temu narzędziu na pewno będzie mniej wizyt, które byłyby wizytami tylko do sprawdzenia, czy wszystko jest w porządku. Dobra współpraca z pacjentem to jest klucz do sukcesu. Tylko wtedy osiągamy idealny efekt leczenia.